Beata Andrzejczuk, nowe opowiastki familijne, historia ukryta w czekoladzie. Miśka przechodziła codziennie koło czekoladowej krainy. Była to mała cukierenka, w której wszystko, co sprzedawano, miało związek z czekoladą. Pewnego dnia odważyła się, pchnęła drzwi i weszła do środka. Rozejrzała się uważnie. Na podłodze wyłożonej postarzałymi, brązowo-pomarańczowymi kaflami stało kilka okrągłych stoliczków, nakrytych długimi, wzorzystymi obrusami. Na ladzie umieszczono dzbany, a w każdym z nich znajdowała się płynna, gęsta czekolada. Na ścianach wisiały indyjskie maski i fotografie zielonego drzewa, znajdującego się wśród innych drzew lasu tropikalnego, które zdobiły różowe kwiaty lub zielone, podłużne owoce. Miśka zobaczyła także obraz przedstawiający mężczyznę w dziwnym nakryciu głowy, z prawą dłonią spoczywającą na kolanie i lewą opartą o pierś. Podpis wskazywał, że jest to Krzysztof Kolumb. Obok, na tej samej wysokości, zawieszony był inny obraz. Statek z rozpostartymi żaglami, przechylony na prawy bok, toczący walkę z wiatrem i falami. Cała cukiernia i jej zaczarowany wystrój zatopiona była w ciepłym półmroku. Z głośników sączyła się łagodna muzyka. Miśka dziwnie się tu czuła. Niezwykłość miejsca wywoływała zachwyt, który jednocześnie mieszał się z niepokojem. Proszę, usłyszała za plecami delikatny głos. To dla ciebie. Odwróciła się gwałtownie. Za ladą stała elegancka kobieta i przyglądała jej się uważnie. Proszę, powtórzyła i przysunęła bliżej Miśki kubek z ciemnym, gęstym napojem, ozdobionym białą pianką. W tym momencie dziewczynka chciała uciec z tego miejsca jak najszybciej, ale nogi odmówiły jej posłuszeństwa. Nie mogła nimi poruszyć, jakby ktoś włożył do butów 100-kilowe odważniki. Nie mam przy sobie pieniędzy, powiedziała cichutko. Zostawiłam w domu. Chciałam tylko zobaczyć, co można tutaj kupić, tłumaczyła w pośpiechu, a głos jej drżał. Tak naprawdę nigdy nie miała przy sobie pieniędzy. Brakowało ich ostatnio w domu, nawet na najpotrzebniejsze rzeczy, a co dopiero mówić o kupnie kuszącego, gorącego płynu, który tak pięknie pachniał. Ceny w tej cukierni były wysokie, a sam lokal należał do takich, o których mówiło się luksusowe. Taka też zdawała się być pachnąca wanilią i cynamonem gorąca czekolada.
Nie mówiłam, że chcę sprzedać, powiedziała kobieta o kruczoczarnych włosach kontrastujących z jaskrawą czerwienią sukienki, którą miała na sobie. Poczęstuj się, zachęcała. Miśka drżącą ręką wzięła kubek i podniosła do ust. Wypiła łyk i była pewna, że czegoś tak wspaniałego nigdy jeszcze nie miała okazji skosztować. Ta czekolada była jak muzyka, delikatna, rozpuszczająca się w ustach, o przenikających smakowitych nutach i zapachu. Uspokajała i poprawiała nastrój. Miśka pomyślała, że to zaczarowany napój. Nagle poczuła się szczęśliwa. Wypiła cały kubek i podziękowała. Wolnym krokiem opuściła cukiernię.